Uważam, że Idea Spot jest bardzo fajnym pomysłem. Na świecie i w Polsce widać taki trend, że coraz więcej ludzi pracuje w sposób zdalny albo nie pracuje dla jednej firmy, tylko pracuje zleceniowo w ramach potrzeb, potrzeb klientów. I myślę, że takie miejsce, w którym mam czas, żeby usiąść, popracować, jest, jest świetne, bo, bo daje mi to dużą elastyczność, a z drugiej strony odciąża od tego, żeby posiadać jednak gdzieś biurko i też bardzo daje alternatywę od pracowania w domu. Więc myślę, że jest to bardzo, bardzo fajne miejsce, które, które będzie przyciągać ludzi. Rynek startupów w Polsce jest dość młody, porównując go do na przykład rynku w Londynie czy nawet w Estonii, w Tallinie, to, to jesteśmy rynkiem młodszym. Dla porównania powiem, że tak naprawdę licząc w pieniądzach, to Warszawa nie jest dużo większym rynkiem niż na przykład Tallinn. Jest większa, ale porównując skalę obu krajów nie jest to aż tak duża różnica. Natomiast widać, że Polska bardzo szybko się zmienia w tym zakresie. Jest coraz więcej inwestorów, którzy wiedzą, na czym polega inwestowanie w startupów i jest coraz więcej pomysłodawców, którzy wiedzą, co chcą zrobić i wiedzą, jak chcą to zrobić. Więc wydaje nam się, że wydaje mi się też, że to jest rynek, który w przyszłych latach będzie się bardzo, bardzo szybko rozwijał. I niedługo zobaczymy pierwsze firmy, które, które będą globalne, podążając śladami na przykład C D Projektu. Myślę, że przeszkody dla polskich startupów są te same, co, co we wszystkich krajach, czyli startup musi robić coś, co jest innym ludziom potrzebne, bardzo potrzebne. I to jest najczęstsza przyczyna tego, że startupy nie działają i to jest zasada, która obowiązuje absolutnie wszędzie. Myślę, że w Polsce w porównaniu z krajami Europy Zachodniej poziom finansowania jest trochę mniejszy, więc jest dużo startupów, które zaczynały w Polsce, ale finansowanie na swoją działalność pozyskiwały za granicą. I myślę, że to się będzie bardzo zmieniać, ponieważ tych inwestorów jest, jest w Polsce coraz więcej. Porównując Polskę do, do rynków zachodnich, myślę, że paradoksalnie kraje takie jak Łotwa czy Estonia mają w pewnym sensie łatwiej, żeby zrobić globalną firmę, dlatego że Łotysze czy osoby zaczynające w krajach bałtyckich mają mały rynek wewnętrzny, więc oni od razu celują z produktem na świat. Tymczasem w Polsce można zrobić całkiem spory biznes w Polsce, natomiast jak już się to zrobi, to o wiele trudniej jest wyjść z tym produktem za granicę, bo na początku się o tym nie myślało.